Projektomania.
Ogólnie ta robota to jest dzisiaj taki spontan. Nie miałem w planie tego robić, po prostu byłem sobie w garażu i myślę sobie, co by tu porobić. Jest jeszcze ładna pogoda. Trzeba pokopać, później już będzie zimno, to już ta ziemia będzie zmarznięta, to już się nie będzie nadawać do kopania ręcznego. A tak nawet jak sobie wykopię, to myślę, że sobie zaszaluję. No i kiedy będę chciał, to sobie zaleję, tak? A znając życie, to jak już wykopałem, to jutro będę beton zamawiał, bo chcę zamówić suchy beton i go tutaj rozrzedzić i, i wlać.
Witam. A więc zajęło mi to trzydzieści minut, nie więcej. Ja zamówiłem jeden przecinek dwa metra sześciennego betonu. Yy, zaraz pokażę dlaczego, bo to, to zostało, ale to jest w planie, że miało zostać. Bo ogólnie na to to powi-, powinno wyjść dziewięćset, e, niecały metr. Niecały metr sześcienny. O, a tak to wygląda. Po zalaniu. Ten mój system, system spełnił zadanie idealnie. Idealnie. Dosłownie, jak na jakiejś tam budowie profesjonalnej. Ale zobaczcie na mnie, spocony. To nie jest łatwa praca. Nie jest lekko. Tak to wyszło. Zaraz słupek sobie przemyję jeszcze. Mam to już ocynkowane. Jeszcze wszystko świeże jest, ale porobiłem tutaj, yy, ocynk pościągałem. I <laughs> moje pierwsze w życiu spawanie. Spawanie, raczej smarkanie. Tak to wygląda. Tragedia. Tam jeszcze nie dokończyłem, bo mi zabrakło tych podkładek, ale patrzcie na to. To jest najlepsze.
Widzicie, jak się wykrzywił profil? Od tego spawania. Ach, patrzcie, czym spawam w ogóle. Tym. Tym spawam. Patrzcie, ta spawarka jest wielkości, już wam pokażę. To jest moja szlifierka kątowa. Tak? A więc niewiele większa od mojego telefonu. Spawałem to razem z wykonaniem <laughs> takim, jak widzicie tutaj, pięć dni. Oczywiście pięć niepełnych dni, tylko po dwie trzy godziny, cztery godziny dziennie, to zależy jak mi tam się chciało. Więc myślę, że warto. Czyli całkowity koszt... Aha, zapomniałem powiedzieć, że ten profil, ten profil bramowy kosztował siedemset pięćdziesiąt sześć złotych. Czyli całkowity koszt tej bramy, tak jak tu widzicie teraz, łącznie z farbą, wyszedł mi dwa tysiące sto złotych. Całkowity. No plus mój, moje spawy, moje tam, mój czas. dwa tysiące sto złotych. Brama mi się wydaje, że solidna. Jeszcze muszę oczywiście wydać sto sześćdziesiąt złotych, albo mniej, albo więcej, bo nie, nie jestem w temacie. Trzeba dokupić jeszcze tutaj ten profil taki, e, C, który, e, który jest prowadzeniem do bramy. Prowadzeniem, żeby ona stała w pionie. Tak, tutaj taki się przyspaw-, przyspawowuje, przyspawuje? No, po prostu się montuje. No, to to muszę tutaj dokupić sobie jeszcze. To będzie jutro, bo dzisiaj jest jedenastego listopada, święto nieczynne. Tak, yy, specjalnie to zrobiłem, że najpierw pomalowałem to wszystko, jutro będę szlifował w pewnych momentach i, yy, zespawam sobie i jeszcze raz sobie zamaluję. To specjalnie dlatego, żeby tutaj to też jeszcze było zamalowane pod spodem. To specjalnie zrobiłem tak. I do tego jeszcze trzeba dokupić Te zębatki tutaj, które kosztują trzynaście złotych za metr. trzynaście? Dobrze, trzynaście złotych za metr. Zębatki. Potrzebuję pięć metrów, czyli pięć razy trzynaście. To by było na tyle. Pozdrawiam. Witam. A oto efekt mojej pracy. Muszę troszkę ją do góry podnieść, ale jest idealna. Wręcz idealna, idealnie rozmieszczona przede wszystkim. Tak jak planowałem. I tu końcóweczka. Też już dochodzi przeciwwaga. No, trzeba troszkę zamknąć, trochę za mocno ją otworzyłem. Jest perfekt. Perfekt, perfekt. Więc w tym momencie zadzwoniłem, brama się otwiera i po chwili bezczynności sama się zamyka.
Projektomania.